Tonikę, melos, eikazja, no to są oczywiście trzy, być może nie najważniejsze, ale kluczowe, wywiedzione z tradycji jeszcze greckiego namysłu nad sztuką pojęcia, które mówią właśnie o nie tylko o relacjach pomiędzy tymi sztukami, to znaczy architekturą, muzyką i sztukami plastycznymi, ale przede wszystkim podejmujemy w tym, w tym zestawieniu podejmujemy pytanie kluczowe właśnie nie tylko o dzieje teorii czy koncepcji pokrewieństwa sztuk, nie tylko właśnie o wzajemnej inspiracji, ale przede wszystkim też, że będziemy sobie starali postawić pytanie o to, czy to jest tylko pewien mit jedności sztuk, czy raczej możemy mówić o jakimś, jakiejś jedności tych sztuk na takim poziomie wyobraźni, która nie jest tylko dowolną kreacją, ale przede wszystkim jest jakimś sposobem jednak poznawania rzeczywistości, a przede wszystkim jakąś formą wyrażania.
Pomieszczenia i e, przeprezentowany w drugim. E, tylko że zamiast rozpoznawania głosów i służenia do, pods- do, do podsłuchu, dźwięk mieć element polityczny i może e, wchodzić w jakąś relację z władzą, był od, nie pojawia się w formie cielesnej, tylko jako, e, pojawia się jedynie jako głos, który porusza się po pomieszczeniu, zwracając na siebie uwagę.
Pytanie o jedność sztuk jest pytaniem nie tylko o to, na przykład, czy one wywodzą się z jednego pnia, czy tym pniem na przykład jest jakiś stosunek ich do natury, jakaś koncepcja mimezis, czy też może jest to tylko swego rodzaju takie wyobrażenie, które służy legitymizacji pewnych poglądów teoretycznych. Problem polega na tym, że oczywiście sztuki te mówią własnymi językami.